Siemaneczko, witajcie na kanale FiFiTube. Z tej strony Adam oraz Fifi.
Siemanko.
Słuchajcie, jesteśmy na koncie FiFiTube 2 i mamy tutaj przed sobą Gina. Postanowiliśmy kupić do niego skinka, który w tej chwili znajduje się na super fajnej promocji z 80 gemów. Jest on przeceniony na 39 gemów. Jest to przebranie pirackie, tak ono oto wygląda. Wygląda naprawdę ciekawie, naprawdę śmiesznie. Widać, że tutaj Gene nie ma jednej nogi, ma jakiś hak na ręku, ma taką czapkę piracką oraz ma przepaskę na oko. Naprawdę jest z niego niezły pirat. Widać, że ma na rękach jakieś tatuaże kotwicy, którą przyciąga swoich wrogów. Wokół niego lata również latająca lampa, również z przepaską na oko oraz czapką piracką. Naprawdę wygląda mega ciekawie. My sobie go w tej chwili kupimy. A za moment jeszcze otworzymy. Jest Gene kupiony. Nieźle, jest Gene piracki. Super. Mamy tego skinka. Zaraz sobie go w zadymiarzach zmienimy. Oraz otworzymy sobie tutaj, jest Gene piracki. Wybieramy go sobie. Jeszcze na szybko otworzymy skrzyneczki. 13 małych skrzyneczek. Fifi, chce się otworzyć?
No mogę.
Dobra, no to leć tematem. Zobaczymy, co z nich wypadnie. Lecimy z nimi na szybko. Może akurat coś tam dropnie ciekawego. Może jakieś jeszcze klejnoty do kolekcji. Zaraz zobaczymy. No na razie nic takiego ciekawego. Jedynie same punkciki do postaci, które możemy ulepszyć, ale na razie troszkę mi brakuje nam tutaj monet. Zaraz zobaczymy. Ile jeszcze skrzyneczek zostało?
Jeszcze 4.
Jeszcze 4, dobra. Jeszcze 4 skrzyneczki. Oho. Nie, na razie nic ciekawego.
Jeszcze 2.
Dobra. No ostatnia skrzyneczka, dobra, lecimy. Ostatnia skrzyneczka mała. No niestety, 13 skrzyneczek, nic nam nie poleciało, no ale trudno. Dobra, to co? Zagramy sobie może jakąś giereczkę tym Ginem, stestujemy sobie go. Okej, Fifi tutaj wybrał, tak, Fifi wybrał tryb solo, u góry też mamy Gina.
O, Gene.
Zaraz zobaczymy, jak mu tutaj pójdzie, no naprawdę.
On się czai nade mną.
Tak, ten skinek naprawdę wygląda tutaj fajnie. Troszkę w krzaczkach jeszcze go tak nie widzimy.
O, Nita. 2 power cube.
No to jakoś ją tam możesz... Jeszcze chyba tam Rico albo Pam bije z dołu.
Się boję.
O, jest Nita obok ciebie.
I Pam.
Brawo, brawo. I Pam? Pam z ultem jest. Padły dwie postacie. Pam dobiła Nitę. Ty dobiłeś z kolei Pam. No niezła.
A tu gdzieś jeszcze Gene łazi.
Tak, niezła to była zasadzka.
Bo on gem zwiał.
Gene z góry gdzieś zwiał. Ja tam widziałem tylko, przemknął gdzieś Frank.
Tam jest gdzieś M z Fran.
Tak, ty masz, zostało 6 zadymiarzy, 4 power cube, jest nieźle, obok masz skrzyneczkę. Powiem ci, ja bardzo...
Ale tam jest M, no.
Tak, ktoś tam, kogoś tam trafiłeś, chyba jest Frank z Emz, tak? Możesz go, tak, zabiłeś Franka bodajże. Uważaj, tu ciebie bije Jessie. Troszkę tutaj ten, 6 power cube'ów. Powiem ci...
Jak ktoś będzie miał mało, to... O.
Tak, powiem ci szczerze, ja lubię bardzo... Oj, tu możesz mieć problemy z Jessie, chociaż nie. Aj.
Kurde.
No, czy ją dobijesz? Niestety nie trafiłeś. Ona ma tam działko, masz 261 HP i to jest wielkie starcie. Powiem ci szczerze, miałem powiedzieć, że ja lubię bardzo tą planszę właśnie ze spadającymi meteorytami. Jessie nie wie, gdzie ty jesteś. Na razie próbuję tam różne krzaczki sprawdzić. Ty co tu planujesz? Planujesz się na nią jakoś zaczaić? Ona ma 9 power cube'ów.
Planuję ją zabić.
Działko jest u góry, także tutaj dobrze kombinujesz, aby trzymać się z dala od jej działka, bo ona swoje działko postawiła u góry. Tutaj dalej sprawdza, trafiła cię, wie gdzie jesteś, masz ulta, możesz ją na przykład w meteoryt spróbować przyciągnąć. To by to...
O, jak będzie koło mnie.
Tak, to by było naprawdę, ale ty też wtedy możesz dostać uderzenie z meteoryta. Musisz to dobrze rozwiązać. O, teraz byś ją mógł meteoryt.
Kurde.
Przyciągnij ją może. Aj, zostało ci naprawdę mało. No niestety, niestety trafiła cię ostatnim uderzeniem, ale jest tutaj drugie miejsce, 8 pucharków.
Aj.
Dobra, może zagramy sobie jeszcze jakąś inną giereczkę w innym trybie. Okej, otworzymy sobie od razu małą skrzyneczkę, bo chyba...
Będziesz miał dwie.
Albo nawet dwie. No to dawaj, klikaj i lecimy z dwoma skrzyneczkami. No nie ma nic, punkciki, kaska, punkciki. No dobra, może wybierz sobie jakiś inny tryb.
O. Na zadym.
No dobra, Fifi wybrał zadymę, lecimy z zadymą. Piracki Gene, naprawdę wygląda on świetnie. Tu kogo tam mamy chyba?
Mamy.
Aha, mamy Jackie, 8-bitowca, tam też jest Jackie, Ems
Będzie ciężko, bo widzę, że moi nie umieją grać.
i Poco, i Poco. No niestety, no już tutaj, no niestety, jest, udało, aj, strzeliła gola. Myślałem, że tutaj ult Jackie z waszego zespołu zadziała, ale ktoś tam jeszcze chyba bodajże Poco strzelił gola. No niestety, ty przyciągnąłeś tutaj Poco. No dobra, jest Jessie, Jessie chyba, znaczy Jackie chyba tak padła. Wy macie piłeczkę, zostało was chyba trzech na planszy. Podajesz Jackie.
O, ktoś przyciągnę kogoś, jak tam będzie.
No dawaj Ems, jest, aj niestety. Przyciągnąłeś Ems, która miała ulta, troszkę was tutaj zabiła i ciebie, i ośmiobitowca. No ale dobra, zaraz sobie zobaczymy. Jackie ma piłkę, jest 1-0 dla przeciwników. No tutaj powiem ci, że ta Ems naprawdę tutaj psuje wam krew. Kto ma piłkę, bo nie widzę. Aha, ośmiobitowiec ma piłkę, ma 124 HP.
Kurde, nie umie grać.
Poco jest zrobiony.
Podajesz Jackie, bardzo ładne podanie, bardzo ładne podanie, ale ona tam nie dojdzie. Jednak MC ją złapała na ulcie, spowolnienie i niestety jej to pokrzyżowało plany. Dobra, oglądamy dalej. Co z tego wyniknie? Jest dalej 1-0, minuta do końca gry. Jest Jackie, zostałeś ty spoko. Co ty, no nie wiem co tu chcesz. Oj, chyba tu nic niestety ci się nie udało zrobić. Tu Jackie, naprawdę ona ma bardzo duży damage.
A ten co?
Jackie ma tutaj naprawdę bardzo duży damage. Oj, idą was we dwóch, przyciągnąłeś tutaj Jackie, no niestety. No i 2-0. No niestety, ta gierka akurat ci tam nie wyszła. Może zagramy sobie jeszcze klejnoty, bo tak coś czuję, że ten Gene może być bardzo dobry na klejnotach. Ok, startują klejnoty. Masz Bibi. O!
Oni mają Tika, więc
No troszkę może być wam ciężko, ale tym wy macie Bibi, ośmiobitowca, jest tam Max widać w zespole. Oni mają jeden klejnocik. Max chyba już tam padł. Nie, nie, nie. Max prawie.
to M.
Aha, M spadła.
Ma.
Wow, dobra, fajne to było. No ośmiobitowiec naprawdę.
Ten Tik to chyba nie gra. Gdzie on jest?
Tak, ośmiobitowiec naprawdę tutaj fajne.
A nie gra.
Dobrze, że postawił swojego ulta na samym środku. No już go niestety nie ma. Jest Max, jest przyciągnięcie Maxa, Bibi go dobiła. Świetna akcja. To naprawdę była bardzo, bardzo fajna akcja. Dobra, lecimy dalej. M spadła. Tik coś tam z tyłu rzuca. Jeszcze go nie widzieliśmy na mapie. Ośmiobitowiec padł od Tika.
Ja go widziałem.
Ty dobiłeś Maxa. Kogoś tu możesz chyba przyciągnąć, ale nie, Bibi ma mało życia, lepiej nie ryzykować. Ty też masz mało życia, chyba padasz od jej ulta, tak, niestety.
Ale i tak wziął.
Ale ośmiobitowiec zebrał twoje klejnoty. Jest 6-0. Oj, bardzo to było fajne, bo ult Tika zebrałeś, gdy byłeś odporny. Świetnie to wyszło. 14 sekund, wy już macie 10, wow, szybko to poszło. 10, możesz tu kogoś może jeszcze złapać na sam koniec, tak for fun, czy ci się uda kogoś na ulcie ściągnąć, ale chyba nie ma potrzeby.
Patrz, na sam koniec.
Tak, 3, 2, 1, Tik dostał ulta, koniec rozgrywki, szybko poszło. No i tutaj Gene naprawdę fajnie to wyszło. Ta giereczka Ginem, plus 8 picharków. No zobaczcie, jak ten Gene piracki wygląda. Naprawdę, naprawdę świetnie.
Czekaj, skrzynkę otworzę.
Chyba nie będzie.
Będzie.
Aha, jest ostatnia skrzyneczka, na sam koniec sobie ją otworzymy. No, niestety nic ciekawego nie ma. No dobra, na dzisiaj to wszystko. Ten skinek piracki, jak widzicie, wygląda naprawdę niesamowicie i jest na super fajnej promocji. Oczywiście my ten skinek kupiliśmy, a niestety ta promocja się już nie pokazuje. My ten skinek kupiliśmy z kodem VCR, jest to youtuber, którego również oglądamy i śledzimy i z tego miejsca go serdecznie pozdrawiamy. No dobra, żegnamy się z wami na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli podobał wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę.
Jeśli chcecie zostać z nami na dłużej, to kliknijcie czerwony przycisk u spodu, subskrybuj i zostawcie jakiś komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Siemanko.